Cześć, witajcie, ja jestem Kordianeq 1114, a dzisiaj ze mną jest
Jestem ja.
mój jojo.
Jojo.
No i dzisiaj pokażę wam, jak no, szybko wygrać sobie na tej mapie, jaką jest dryfowanie wśród wydm. To jest mapa, tak, z robotem i pokażemy wam, jak szybko wygrać i jak wbić dużo power cubesów.
Z robotem.
Nawet my tu mamy jakieś rekordy, sobie wbijamy, więc zapraszamy do oglądania.
Dobrze. Powiedz, o co chodzi w tej taktyce.
No to na początku musicie zebrać parę skrzynek, tutaj mamy jakąś skrzynkę. Później na przykład o, tu mamy skrzynkę. Dwie sobie zbierzemy jeszcze. I tak, teraz cała taktyka na razie polega na tym,
Tam jest robot. Dobra, chodź, dobra.
żeby przyciągnąć robota do siebie, o takim właśnie oto sposobem.
Chodź, uciekamy.
I gdzieś tutaj sobie uciec na ubocze i po prostu go zniszczyć. I robocik daje nam 3 power cubes. Już mamy tutaj 6. Już mamy przewagę nad graczami. Teraz wystarczy zabijać innych, zbierać i czekać na następnego robota.
I czekać na...
I tak w bardzo łatwy sposób możemy zdobywać power cubesy. On podjechał.
No, chodź, chodź.
Gdzie jest następny robot, bo ja nic nie słyszę. Dobra, chodź robot. Tutaj ja z przodu. I właśnie najważniejsze jest to, żeby grać takim dobrym ustawieniem, jak my właśnie gramy.
Chodź, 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 chodź.
Czyli Rosa i Rico. Jest to skuteczny zespół. Powiem.
No prawie się go zabiłem. Uważaj. Dobra.
Dobra, i wszyscy leżą. Tutaj 14 to już jest dużo całkiem.
Mamy teraz 14. Nasz rekord ogólnie to jest 36. Znaczy, no 36.
Tak, 36. Dobra, teraz już tam oni nie powinni sprawiać problemu, bo się będą nawet bali po prostu. A my sobie będziemy szybko rozwalać tutaj roboty. I w taki oto sposób mamy już 17. No proszę, chodźcie jak chcecie.
No kurde.
Oczywiście.
Messenger.
Czekamy sobie na kolejnego robota. I tak dalej, i tak dalej.
Dobra.
No, chodź robot. I później będziecie zadawać tak masakryczne obrażenia temu robotowi, że to będzie trwało z 5 sekund.
Będziemy mieć teraz...
Jak teraz widzicie sobie. Oni się tam biją między sobą. Możesz ich tam trochę obić, tylko nie zabijaj ich. Nie, my tam ich oszczędzimy. Czekamy sobie na robota.
A, tam się respi. Czekaj, to ja bym poszedł z tej strony. Znaczy, daj mu przejść ogólnie. My chcemy tylko robotka zniszczyć, nie?
No nie chcemy się tam nawalać. No ej, no serio.
Dobra, tego możemy rozwalić. Piperka będzie łatwiejsza, jak będzie rozwalona. Albo dobra.
Nie, nie rozwalę, niech się tam biją.
Nie, dobra, nie będę będzie ulta władowywał.
Dobra.
Aha.
O nie, nie, nie.
Zostaw, zostaw, nie strzelaj.
Bo ona nam nic nie zrobi.
Ja teraz ja. No nie, niestety.
Nie, 28.
Głupi auto aim. No, niestety.
Prawie 31.
No, niestety nie udało się wbić jakiejś mega dużej liczby, bo tam nasi przeciwnicy też nie mieli za dużo. No ale jest, ile było? 28.
28, ale jakbyśmy rozwalili do końca tego robota, to byśmy mieli 31.
No, więc tak koło 30 mieliśmy w tej rundzie.
Najlepiej jest wtedy, kiedy macie już, nie wiem, na przykład 12 power cubesów, a zostało jeszcze 5 drużyn.
Tak, to już wtedy jest łatwo zdobyć więcej i można też w miarę łatwo kosić robota. Więc mam nadzieję, że podobał wam się tego typu odcinek. Zostawcie łapki w górę, komentarz byle jaki, no i cześć.